Jeszcze walczy z Jentkerem, Snax, tylko USP, Jentker poobijany, Szpero też nie ma tego fraga. Co teraz Snax czaruje? Snax! To jest frag dla niego i zostaje tylko Jentker.
Już zmierza.
20.
Kej podchodzi do bombsite'u, radzi sobie również Jentker, kapitalny moment od niego, ale oczywiście rywale bez kamizelek, także bez kłopotu również atakujący.
Atakujący.
I Kej jeszcze zostaje, bardzo fajna pozycja, ale jednak w końcówce, jak widzimy, Hades poradził sobie. Chyba zaraz pomoże nam Szpero, który właśnie gdzieś w okolicy C4 stoi. Skanowanie z jednej, z drugiej strony, a tutaj jeszcze Kylar z tym wybuchowym.
Dwóch zawodników.
Szpero oraz Jentker, ale jednak Jentker cały czas świetnie dysponowany. Jak na razie 6 fragów i 0 zgonów. Szpero, pozycja jest rewelacyjna, timing jednak, ależ to wyszło, Szpero! Odwrócił się w prawo, odwrócił się w lewo i jeszcze raz on! To jest kapitan, to jest prowadzący.
Jego i to jest
Ale tym razem z tego digla nie obudził się recoil od zawodnika Anonymo, ale co zrobił teraz Kylar? Pochwaliłem go kilkanaście sekund wcześniej, a tutaj Szpero w sposób, w jaki został pokonany, może być dla niego bardzo bolesny. Się ustawił Pączek, stoi na bombsite, na standardzie, widzi cień i ten cień niestety, ale likwiduje Snax gdzieś przy tym smoku.
niestandardowo się i Kylar Games również
No i widać, że Snax szuka tej eliminacji i faktycznie Snax po raz pierwszy, Snax przez smoka, raz jeszcze, ale było blisko Snax. To mogła być i trzecia eliminacja, tylko Innocent zostaje, ale Goofy dorzucił jeszcze jednego fraga.
co on teraz
Menio musi uważać, Szpero podchodzi, Szpero, jak on dzisiaj świetnie gra. Czy z kałacha, czy wcześniej z pistoletów. Szpero jeszcze walczy z Innocentem, Pączek dokłada fraga, co się dzieje? To była sytuacja 5 na 3, korzystna dla Anonymo. Na bombsite Snax, Szpero, zerknij w lewo, Szpero w lewo! Dokładnie tak, co za runda od kapitana formacji Wisły All In Games. Ale będzie bardzo trudno, żeby to uratować.
Wisły gra nad
I Szpero chyba wie, Szpero chyba wie, jeżeli sprawdzi prawą stronę, to Kylar może zostać pokonany. Szpero sprawdza, ale jednak rewelacyjna są w jego zasięgu, właśnie o to chodzi.
rywale
Innocent po raz pierwszy dołoży jeszcze fraga na pączku, a tam są jeszcze dwie potencjalne ofiary, bo przecież Goofy poobijany, Hades na ziemi, no i czekaliśmy chwilę na te fragi od Innocenta i faktycznie w końcu one się pojawiły. Bardzo fajna runda, ale tak jak powiedziałem wcześniej, nie było kamizelek, on od drugiej strony dorzucony smoke, podskakuje Jentker, ależ to była okazja dla Keja.
jest ok, zostaje w obozie Wisły.
To powinna być likwidacja. No i co teraz? Bomba na ziemi, Goofy przy samochodzie, ale Kej radzi sobie jak na razie naprawdę fenomenalnie. Jentker za smokiem, ale teraz ta decyzja jest bardzo dobra. Timingowo też to się udało, bo już zawodnik Wisły All In Games Kraków schowany jest w banku. Jest def, jest smoke i Kej wchodzi nawet i szuka teraz rywala, który gra w banku. Jak na razie dobrze to rozprowadza Kej, ale co zrobi Jentker?
Znowu powtórka i jednak Jentker.
Ciekawa runda, jakby
Tak, bo Anonymo Esports ma dobrą ustawkę pod tym bombsite'em. Od góry Innocent, Szpero namierzony i świetny strzał od Innocenta. Pączek łapie rewanż, Goofy też dokłada fraga. Innocent, świetny moment, jeszcze Kylar fraguje i to jest faktyczna przewaga Anonymo Esports. Pączek podchodzi, ale tego czasu jest bardzo mało, to jest tylko 17 sekund, Hades fraguje. W smoku był Kylar, ale jednak Pączek bez kłopotu takiego fraga łapie. I zostaje Innocent, osoba, która w tej rundzie zrobiła świetną robotę właśnie od góry, ale teraz będzie bardzo trudno. 5 sekund, ale bomba oczywiście zostanie podłożona. Hades kryje gniazdo, Innocent, już mu główka wystaje.
Bardzo dobrze.
Dobrze dysponowana na mapie do Overpass. Teraz Innocent podchodzi pod celownik Jędkera. Jędker! Innocent przeżył, okej, ale Kej podchodzi pod celownik. Kylar świetnie to zrobił. Ze skauta na dystans przycelował w głowę Szpera.
Na pozycja.
Za momencik zostanie sprawdzana. Goofy z eliminacją. Od góry kolejna osoba. Goofy jeszcze przeciąga tego spraya. Mynio dokłada fraga na Hadesie. Kylar od góry też nie daje sobie rady. Tylko Mynio zostaje.
Tam była jeszcze
Akcja Kej kontra Jędker. No ale najważniejsze jest to, co stanie się pod tym bombsite'em. Szpero dzisiaj strzela po prostu wyśmienicie i soczyście. Pączek już jest pod tym bombsite'em, jeszcze Innocent poobijany, Szpero, no popatrzcie, on dalej żyje, dalej trafia, Szpero, to jest kolejna świetna runda od niego, 2 na 2, Szpero dojechany, Szpero ucieka, co tam się stało, Szpero żyje, 7 HP, granat dorzucony, Mynio 27 HP, ale bomba chyba będzie podłożona, bardzo Jędker poobijany, 10 HP u niego, 7 u Szpera, ale mamy i Smoka, i defa w obozie Wisły. Jędker się wychyla, Mynio w sytuacji 1 na 2, tego klacza trzeba wygrać, ale nic z tego, Jędker i Szpero, rewelacyjna końcówka od nich, łącznie 17 punktów, 18 sekund, ale okej.
Czasu mało, bo zdrowia i
Wisła All Games Kraków ma tutaj Pączka, on jeszcze fraguje, bomba nie jest podłożona, Mynio upada, <laughs> reakcja od Pączka była po prostu arcyszybka.
dobrą grę.
Próba podejścia w kierunku bombsite'u B, no i teraz ta walka trwa, Kej, oj, ten spray od Pączka. Pobijany został jeden zawodnik, jeszcze Szpero przygotowany. Szpero jeszcze agresywnie, przez tego palaka nawet zerka, 3 na 3, no nie jest źle, ale Kylar poobijany, ten granat jeszcze go delikatnie musnął. Snax 36 HP, Kylar 25, Mynio setka, ale on ma tylko tego teka. Sytuacja 3 na 3, kolejny palak, bardzo ciekawy swoją drogą, bo pali nie tylko grunt, ale jeszcze gdzieś powietrze. Kolejny młotow dorzucony, Snax, rewelacyjna reakcja, Hades z lewej strony, 2 na 2, czy to jest końcówka, czy jeszcze walczymy? Szpero na ziemi, Kylar na bardzo dobrej pozycji, czasu niewiele i Hades, co on jeszcze w tej rundzie zamierza nam pokazać? AWP podniesiona, Mynio jeszcze chce to sprawdzić, a Hades cierpliwie widzi rękę, widzi broń wyrównaną.
W miarę strzał celny.
Przełączmy się na Snaxa, jest ta AWP, 20 sekund, tylko 20 sekund. Fraguje zawodnik Wisły Hades, radzi sobie z Myniem, skanowanie od Kylara, bardzo bliski tego fraga jest Kylar. No i jeszcze ta reakcja, no ale to jest koniec.
Anonymo bardzo ryzykownie. Kylar przez tego smoka, Jędker kapitalny strzał. 7 sekund, cały czas na blisko ta ustawka, Szpero fraguje, Szpero! Nie dał sobie rady i paka jest podłożona. 3 na 2, widać było, że Szpero próbuje, ale była asekuracja. To Kej właśnie tego fraga złapał. Hades i Pączek. Próba reakcji jeszcze od drugiej strony. Jest to podejście Kej, jednak dobrze przygotowany, ma kałacha, ma tego fraga. Hades jeszcze próbuje, ale no wydaje mi się, że jego celem byłoby to, żeby albo tego PMA do Szpera.
Oczywiście przerzucony zachować.
Szpero, który świetnie to rozgrywał właśnie na mapie do Overpass. Bardzo agresywnie, Mynio te flesze teraz były idealne. I w pierwsze tempo na mida, i w drugie głębiej właśnie pod longa. Mynio musiał to wykorzystać. I zobaczmy teraz, jaka agresja, jaka pewność od Anonymo Esports. Mynio po raz kolejny. No i teraz trzeba to powiedzieć, że trochę w szoku jest postawiona defensywa ekipy Wisły All In Games Kraków i myślicie, że Hades w tej rundzie padnie, czy też nie?
Ale jednak jak na razie
Udało mu się wycofać, sytuacja 5 na 5. Mynio, 6 HP i coś się teraz dzieje przez smoka znowu Anonymo, ta agresja to jest coś nieprawdopodobnego! Pączek dwa fragi, Goofy dorzuci jeszcze jednego i zostaje tylko dwóch zawodników Anonymo, chociaż Goofy poobijany, Pączek w bombsite, Kylar 1 na 2, to jest naprawdę do ugrania, tym bardziej, że Goofy jest tak poobijany, granat, ten granat, ten granat, tak bliskiej eliminacji. No i teraz Kylar wyciąga Digla, łapie tego fraga i zostaje tylko Szpero. Próba podejścia na skrzynkę i co tutaj się wydarzy? Szpero, pierwszy strzał niecelny, potem Kylar trafia i trafia raz jeszcze, naprawdę Inferno.
bardzo dynamiczne
Hades przygotowany gdzieś w tym bombsite, chociaż niewygodne są te granaty. Flash dorzucony spod ręki, Hades wychyla się, nikt nic nie widzi, Hades! Dwa fragi dla niego, Kej poobijany, a tam jeszcze czai się Szpero, chociaż ten Snax ma AWP i nie ma granatów, jeżeli chodzi o Anonymo, ale jest kapitalny Innocent, rewelacyjne tempo tego wychylenia.
Rana ustawiony jest smoke dla niego
Szpero jeszcze nawiązuje walkę, po raz kolejny Innocent i chyba tej walki już nie zobaczymy, bo Szpero ma tylko 6 punktów zdrowia. Naprawdę szanuję, jak jest przez nich prezentowany.
ten spokój.
Bardzo precyzyjne granie jak na razie po stronie Terro, chociaż teraz trochę szczęśliwie Jędker, ale właśnie. Jędker łapie jednego fraga, a potem nad B.
Zaatakowany bombsite natychmiastowy rewanż.
Goofy, jaka to jest agresja od niego. No niesamowite ryzyko. Dorzucony palak, do końca tylko 14 sekund. Bardzo ważne starcie, wygrane przez zawodnika Anonymo. I mamy 2 na 2, przy czym przecież bomba zostanie podłożona. Snax po raz kolejny jest przygotowany. To jest naprawdę fantastyczna runda od tego snajpera. Teraz wymiana, Mynio ma AWP, Snax ma kałacha, Pączek coraz bliżej bombsite'u. No ale jednak dwóch rywali z drugiej strony i dobrze robi to Anonymo. Schowani są właśnie w ruinach środek, a tutaj ta ustawka, Goofy, Hades na blisko, Jędker z drugiej strony.
Mynio wcelowany.
Fraga łapie Innocent, Goofy od drugiej strony. Teraz Kapitalnie Innocent jeszcze zauważył kolejnego rywala. Jentker będzie dopalony. Jentker, Pączek, fragi teraz dla ekipy Wisły. Ale to może mieć jeszcze przełożenie. Pączek z drugiej strony, teraz strzał niecelny, Snax poobijany. Innocent również, skanowanie, skanowanie, no i fraguje Pączek. 20 sekund, Snax zauważony. Niecelny strzał i Pączek jednak to zrobił.
Od Anonymous.
Pod bombsite A. Pączek już jest schowany w piachu, jest ten palak, jest flash, ale Pączek jak na razie sobie dobrze radzi, chociaż uwaga, była ta chwila, ale asekuracja się pojawia od Goofiego i Snax zostaje na placu boju, dorzucony ten smoke. Ten smoke jest bardzo dobry dla Snaxa. Jest moment, jest MK w jego rękach, smoke dorzucony, teraz można bombę podnieść, a przecież Snax uwielbia takie stresujące sytuacje, więc kto wie, wcześniej Kylar dał radę, miał Digla i AWP, teraz Snax, ale niestety dla niego ta paka w pierwsze tempo nie została podniesiona, chociaż nikt nie dojeżdża, także jest ok, jest ok, Snax podłoży pakę sobie na standardzie i zobaczymy, jak on zamierza to rozegrać. Kylarowi się udało. Czy Snax to powtórzy? Jentker z prawej strony, Szpero z lewej. Pierwsze starcie wygrane i Snax namierzył Jentkera. To może być to. Jentker kontra Snax. Snax tak blisko. Best of five. Bardzo agresywnie teraz Wisła, a tutaj Snaxik oraz jego USP i Snax to zakończy. Pesteczka na koniec.
Ten frag upada.
Od zawodnika Wisły był bardzo ważny i Snax na blisko. Jak on to rozegra? Z prawej strony Pączek w bombsite jest jeszcze Goofy. Snax, rewelacyjna reakcja i sytuacja Goofy kontra Snax. Snax jednak to ugrywa, ależ on się świetnie wcelował. Radzi sobie świetnie. 40 sekund dla Wisły All In Games Kraków. Pączek, próba wyjścia teraz od domku. Goofy fraguje, Pączek również. Kej zauważony. I jak widać trzech zawodników Wisły, ale to wystarczy, żeby tak ładnie zająć bombsite. I co do Snaxa, duet Anonymo, Snax oraz Kylar.
Tutaj mamy decyzja.
Kylar rewelacja, dwa fragi. Snax dokłada jeszcze jednego z AWP. Teraz nie daje sobie rady, ale i tak defensywa pod tym bombsite'em zrobiła kawał świetnej roboty. 3 na 2. Hades oraz Szpero, ten celowany w pozycję Keja.
Bez flash jest duet będzie teraz
Mamy tego flasha, ale jednak flash nie był najlepszy. Hades bez trudu fraga dokłada i Hades to również zakończy.
broniono blisko.
Szpero. Bardzo niewygodne smoki z jednej, jak i z drugiej strony. I agresja teraz, Kej coraz bliżej tego smoka. Czterech zawodników Anonymo pod bombsite'em B. Kej fraguje go pierwszy, Jentker jednak odpowiada. Tam jeszcze jest przygotowany menu, ale bombsite większy.
Sytuacja 4 na
Czy poradzą sobie z naporem zawodników właśnie Wisły? Jak na razie smoke dorzucony pod bibliotekę, flash bardzo dobry. Kylar w bombsite, będzie okazja i mamy to! 16 do 14. Paka leży na ziemi. Jentker trochę chyba za bardzo do przodu chciał polecieć. Także bomba na ziemi. Nie ma tego smoka, żeby odciąć jeszcze market. Fraguje jednak Szpero. Innocent. Bardzo ważny moment. Innocent żyje, ale jednak dojechany przez Pączka. Hades z drugiej strony wchodzi w kierunku Mynia i tylko Snax na plecach. Jak on to rozegra? Bomba jest podkładana. Snax. No,
Był taki tak naprawdę momencik, gdyby paka była podkładana na widok, ale jednak ta bomba jest podłożona z drugiej strony, także Snax nie miał opcji, żeby przerwać to podkładanie. A teraz uwaga, Anonymo stakuje ten bombsite, Hades pokonany, Szpero oraz Pączek też są poobijani, na ziemi Pączek, Kylar dokłada eliminację i teraz Wisła nadziewa się na pułapkę, tylko Jentker zostaje.
I Snax.
Snax sobie radzi, Kej również, Keja.
Niesamowity Mac co?
Innocent, to on otwiera fragowanie w tej rundzie, ale sekundę później Goofy, Goofy raz jeszcze i tam jest mocno pobijany Kylar właśnie od drugiej strony, kapitalny granat i jest eliminacja. Jentker pokonany 3 na 3. Lurkuje teraz pod bombsite'em Pączek. Ważne starcie, Pączek, celny strzał i ta paka zostanie chyba za chwilkę zauważona.
Tak.
Tak jest! Tak jest! Innocent ma bombę, ma również Szpera. Nie! Nie ma tego fraga! Innocent zostaje pokonany przez prowadzącego Wisły. Coś nieprawdopodobnego.
W tej okolicy jest tutaj paka, jest asekuracja.
Jaki strzał! Ale ustawka pod bombsite'em B, Mynio na blisko, Pączek to sprawdzi. Bardzo ładnie Mynio. Dwa błyskawiczne heady i mimo tego, że jest poobijany, 30 HP. Teraz próba wejścia w ten bombsite, Mynio traci kałach, ale tam jeszcze jest przecież Innocent. Oj, Innocent, jeżeli on to zrobi, co to będzie za moment Innocent? Jak na razie jego pozycja nie jest sprawdzona, Innocent. Innocent niestety, ale tego nie wykorzystuje, szkoda. Szkoda, że on tego nie zrobił. Chociaż jest rewanż od Snaxa. Jeszcze walczy z Jentkerem. Snax tylko USP. Jentker poobijany. Szpero też nie ma tego fraga. Co teraz Snax czaruje? Snax! To jest frag dla niego i zostaje tylko Jentker. 21 HP i on jest dojeżdżany i od lewej strony, i od bombsite'u Kej. Jentker, czy on to wytrzyma? Snax pokonany i 1 na 1. Kej to ugrywa.
Złapał.
Goofy w oknie. Sytuacja wyrównana, a nawet i korzystna dla Wisły. Jeszcze w pokoju drabinkowym chyba będzie sprawdzony Mynio. Mynio też nie daje rady. Co za moment gry od Wisły. Coś niesamowitego. Wystarczyło 10 sekund. Padło tyle eliminacji. Bombsite zajęty domku oraz odłącznika.
Rampy, a jak
Przez smoka przechodzi Pączek. Snax z plecami. To jest eliminacja dla Pączka. Pączek po raz kolejny. Mynio na ziemi. I co do defensywy, tam jeszcze jest Innocent od okna. I z tego co widzę od respa CTK. Świetny moment od Innocenta. Jentker gra pod drewnem. Innocent już rywala namierzył. Uaktywnia nam się osoba właśnie od CT. Jest eliminacja numer 2 dla Innocenta i jest przewaga, ale tylko przez moment, bo Goofy i Hades, oni już byli przygotowani. A Kej ma 3 HP bez defa, bez smoka. Namierzony jest błyskawicznie.
do łącznika Grady.
Granat bardzo mocny. Snax 11, Innocent 65, ale dojazd jest skuteczny. Okay. Bardzo fajna runda, jeżeli chodzi o Anonymo. Wisła gra teraz Forza. Bardzo szybko pokonany jest Szpero. Był ten scout, ale sam Szpero chyba nie spodziewał się tego, że Snax już jest tak blisko. Snax po raz kolejny, Goofy na ziemi.
I teraz Anonymo. Także w tej
A po stronie CT tych dojazdów wbrew pozorom nie było aż tak dużo.
Goofy, bardzo ciekawa podsadzka od ekipy Anonymo. I wydawało się, że Goofy może się ewakuuje, ale jednak namierzony jest Kej oraz Kylar.
Mamy to wejście.
Oni prowadzą szarżę. Na bombsite jest jedna osoba, ale Hades totalnie zaskoczony. Innocent dokłada fraga. Raz jeszcze zawodnicy Anonymo.
Domku.
Ale teraz wszystko już nam się klaruje. Bombsite B. Tutaj zobaczymy test. Jeżeli chodzi o defensywę Wisły, smoke dorzucony od Pączka. Tu jest ta M4. Skanowanie, Kylar na ziemi, Mynio również, Pączek przez smoki. Zrobił teraz kawał świetnej roboty. Na bombsite jeszcze Hades, ale odwija się rewelacyjnie Kej. Szpero ma tego kałacha, ale smoke jest bardzo niewygodny.
Od pleców na bombsite K.
Idzie Goofy. Czy Wisła All In Games Kraków ma szansę? No teraz na pewno, bo Szpero dokłada eliminację. Snax jest przecież w domku. Szpero po raz kolejny. Tylko Snax zostaje, ma AWP, ale on jest dojeżdżany i od dołu, i od góry, i od pleców przecież. Dokładnie tak. Mamy MK, mamy Scouta.
Goofy na plecach.
MK gra na midzie, z drugiej strony Kej. On zauważony i Jędker kapitalnie to zrobił.
Skanuje teraz kapitalnie.
Tego smoka, flash dorzucony od pleców Jędker. Sytuacja 1 na 3. Zauważony Snax, zauważony również Kylar. Jak na razie Jędker walczy, po głowie obrywa Kylar. W bombsite jest Innocent, Jędker doskonale zdaje sobie z tego sprawę, daje sobie prawie że radę jeszcze z Innocentem, ale on dalej się trzyma. Jędker walczy, Jędker wygrywa i tylko Kylar, 15 HP kontra 3 punkty zdrowia Jędkera, 1 na 1. Bomba tyka, Jędker podchodzi, Jędker nie sprawdza Fireboxa, co się wydarzyło? Mijanka! Mijanka w takiej rundzie, Kylar! On sprawdza bombsite, a Jędker teraz wraca i to jest niespodzianka, 12 runda.
Tam
Defensywa, Pączek przygotowany, Szpero bliżej domku, na razie świetny palak, Pączek wykurzony, Szpero na blisko, radzi sobie z Kylarem, jeszcze ma tego smoka, Pączek go asekuruje, fraguje Innocent i to wszystko nam się bardzo szybko zmienia. Pączek 1 HP, Mynio dojeżdża, Mynio skanuje, Mynio! Dwa fragi przez smoka, ale to dalej wyrównana sytuacja 2 na 2. No i co do pasków zdrowia, prawie wszyscy na pełnym właśnie życiu, tylko delikatnie oberwał Jędker za 8 HP, nie ma defa, nie ma granatów ekipa Wisły, upada na ziemię Goofy i zostaje tylko Jędker. Świetna pozycja, bo on już wydostał się z marketu. Innocent z prawej strony i 1 na 1. Znowu Jędker, Mynio z drugiej strony, ale on taką sytuację wygra. Już jest pewne. Bombsite A. Bombsite A, Jędker na rampie, ale on jednak bardzo szybko sprawdzony. Także to Anonymo ma tego entry fraga. Upada również Hades. I ta defensywa na bombsite A jak na razie nie istnieje. Teraz timing dla Goofiego wydawało się, że jest dobry, ale jednak nic z tego. Szpero na plecach, Mynio dalej żyje, 13 HP, dopiero teraz został pokonany i zostaje Pączek. Sytuacja 1 na 4. Pączek ma tego smoka, miał okazję, że Tyle pytań, tyle czekania i tyle emocji i było to pytanie ode mnie wcześniej.
łapie tak, żeby jeszcze Kylara.
Czy Wisła, czy Anonymo? Większość z Was napisała, że nie wierzy w powrót. Ale powrót faktycznie jest. Anonymo walczy do samego końca i wszystko nam się teraz wyjaśni. Dwie AWP w rękach Wisły. Szpero oraz Hades. Goofy, Jędker, Pączek. Mamy M4, ale uwaga, Wisła znowu nie ma tego zestawu. Na ziemi już jest Hades, także te dogrywki są bardzo realne. Chociaż tutaj, co się dzieje? Szpero! I skosy, i zawupy, coś się wydarzyło. Upada również Kylar, tylko Innocent. I to jest koniec.